Cześć, FitSet T V, jest z nami Tomasz Marzec, zawodnik młody, aczkolwiek utytułowany, mistrz świata juniorów. Tomku, jesteś dzisiaj na konferencji P E I wraz ze swoim stoiskiem Sixpacka. Co was tutaj przywiało? Generalnie jak oceniasz zainteresowanie i waszą marką Sixpack i targami P E I?
Co nas tutaj przywiało? No cóż, myślę, że ci wszyscy ludzie. Jesteśmy na wszystkich większych targach. P E I już ma swoją renomę w Polsce, także nie mogło nas tutaj zabraknąć. A ja osobiście najwięcej czasu spędzam tutaj w tej strefie, gdzie są wykłady, bo są naprawdę na ciekawe tematy. Coraz bardziej otwarte, to mi się podoba.
Czyli rozumiem, czyli rozumiem, że ciebie osobiście przygnał też tutaj głód wiedzy. A kiedy może ciebie można, moglibyśmy zobaczyć tam na scenie, jak prowadzisz swój własny wykład?
A wiesz co, pół roku temu prowadziłem akurat nie na tej głównej scenie, tylko w tych małych salkach, ale również frekwencja była bardzo duża, ponad sto osób. Tutaj na głównej sali, no cóż, to już pytanie nie do mnie, ale powiem ci, że powoli idę w tą stronę, więc mam nadzieję, że kiedyś, kiedyś się uda. Jeśli dostanę propozycję, na pewno ją przyjmę.
Który z obecnych wykładów albo które jeszcze będą najbardziej ci się spodobał? Co najbardziej ciekawego?
Na samym początku Konrada Topolskiego i Pawła Głuchowskiego. Ogólnie o treningu był naprawdę ciekawy, chłopaki super prowadzą te wykłady. I teraz przed chwilą właśnie skończył się wykład Barbell Brothers o dopingu. To też jest interesujące, bo właśnie kontrowersyjny, według mnie niekontrowersyjny, bo to, <laughs> to było, prawda, jest taka o, o, praktycznie od zawsze, tylko po prostu teraz zaczęło się o tym mówić.
Bardzo kontrowersyjny temat. No pra- prawda właśnie, tak jak mówisz, prawda jest znana, że doping jest obecny w sporcie, z tym, że no generalnie wychwalani są,
Po prostu był to, był to temat tabu, teraz już powoli nie jest.
właśnie wychwalani byli naturalni, a ci powiedzmy na dopingu skazani na wieczne potępienie.
No cóż, no i nadal tak jest, prawda, bo na wszystkich większych zawodach, w kulturystyce również są testy antydopingowe. No więc dalej jest to zakazane, no taka jest prawda. No ale <laughs> prawda jest też taka, że po prostu się to, no większość zawodników to stosuje, no i tyle.
No a właśnie jakie jest twoje zdanie? Czy powinno być zakazane, tak jak teraz? Powinny być te testy, czy powinno być yy, powiedzmy ogólne przyzwolenie? Bierzcie co chcecie, korzystajcie.
Myślę, że teraz dobrze jest jak jest. W lidze amatorskiej jest to zabronione, jak ktoś przechodzi na pro, jest to już dozwolone. Także no cóż, no to też dużo nie, mo- nie mogę powiedzieć, czy jestem za, czy przeciw.
Mhm, rozumiem. A jakie są twoje plany na przyszłość, na ten rok, na przyszły rok, jeżeli chodzi o starty?
Jeżeli chodzi o starty, no to w tym roku raczej, raczej nie uda mi się wystartować, bo zmieniam kategorię na cięższą, także rozbudowuję masę mięśniową. Pod koniec dwa tysiące szesnastego roku startowałem na zawodach w kategorii do siedemdziesięciu pięciu. No i pasowałoby zrobić krok do przodu. Mam zamiar startować w osiemdziesiątce, także brakuje przynajmniej pięć kilo mięśni.
No więc jeszcze troszeczkę mi zajmie. Mam nadzieję, że już w przyszłym roku, na początku, na samym początku przyszłego roku będę już miał tą, tą masę odpowiednią, aby startować w kategorii do osiemdziesięciu.
No syl- sylwetka robi naprawdę wrażenie duże i mówisz kroczek po kroczku kolejne kategorie, a co jest takim twoim największym marzeniem, jeżeli chodzi o start? W jakiej kategorii byś chciał wystartować? Co byś chciał osiągnąć? Najważniejsze zawody, nie wiem, Mister Olympia, amatorów czy profesjonalistów, Mister Universe?
Hmm, wiesz co, szczerze ci powiem, że ciężkie pytanie, jakoś ostatnio się nad tym nie zastanawiałem, bo jeśli chodzi, jeśli chodzi o lata juniorskie, to jestem maksymalnie spełniony, bo zacząłem startować, to nawet no nie sądziłem, że jakikolwiek medal na zawodach międzynarodowych będzie możliwy. Udało się zdobyć Mistrzostwo Świata, no nie do końca, ale, ale jest Mistrzostwo Świata Juniorów, to jest, to jest najważniejsze.
No, a wygrałeś wszystko, co się dało. Wszystko, gdzie startowałeś.
I powiem ci szczerze, teraz tak yy, zaczynam myśleć o innych sprawach. Najpierw mam nadzieję ustawić sobie tak życie, bo wiadomo, nie ma, nie ma niestety pieniędzy z zawodów, więc no żaden, myślę, że no żaden właściwie zawodnik w Polsce nie może się skupić tylko i wyłącznie na startach, no bo nie będzie miał pieniędzy na, na jakieś tam godne, fajne życie, także na razie myślę o tych sprawach, jeśli chodzi o zawody, takich, no nie zastanawiałem się. Mówisz Mister Olympia, ta dla profesjonalistów. Aktualnie się w tym nie widzę, nie, nie widzę siebie w takich ogromnych kategoriach wagowych, bo to musiałbym wtedy ważyć ponad sto kilo, tak.
No pytam, bo właśnie niedawno twój kolega, można powiedzieć, z ekipy z Sixpacka, Piotr Borecki, no również trochę zmienił priorytety i nie zamierza kształtować sylwetki na taką, powiedzmy, ekstremalną. I chciałem właśnie zapytać, czy może ty się tutaj też jakoś ukierunkowałeś?
No właśnie, bo też druga jest taka sprawa, że te kategorie teraz troszeczkę się zmieniają, tak? I patrz, ja na przykład chcę teraz zmienić kategorię na osiemdziesiątkę i na przykład później, yy, gdyby były stare zasady, no mógłbym sobie zmienić na osiem pięć. Ja uważam, że jeszcze bym był w stanie tak wyglądać estetycznie, nie byłbym takim przerośnięty, ale na przykład teraz usunęli tą kategorię i nie ma. I pomiędzy kolejna kategoria powyżej osiemdziesięciu to będzie dziewięćdziesiątka. No to to już osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt to jest ogromny przeskok.
No wszystko dynamicznie się rozwija, może za rok, dwa znowu coś wróci.
I więc no właśnie, i może jakaś inna kategoria się pojawi, tak jak Piotrek będzie wcelował w te, yy, które pojawiły się już w Ameryce w Lidze Pro, tak? Te Classic Physique. No i tam jest oczywiście wzrost, waga, no ale z tego co on mówił, to on by chyba musiał ważyć przy swoim wzroście około właśnie osiemdziesiąt dwa kilogramy, coś takiego.
Classic Physique to razem z Sadikiem na scenie mógł, miałby szansę.
No właśnie to o tą, o tą kategorię chodzi. No nic, w każdym razie ja się widzę jak na razie właśnie w takiej wadze, myślę osiemdziesiąt na scenie, na razie to jest maks. W tych większych, ekstremalnych to absolutnie nie.
To jeżeli nie jakiś konkretny cel, konkretne zawody, to może jakaś sylwetka, którą się inspirujesz i do której chciałbyś dążyć, od czego się zaczęła, powiedzmy, twoja przygoda z kulturystyką?
E, od jakiej się zaczęła? O kurczę. Dużo tych zawodników było, naprawdę, naprawdę wielu.
Hmm.
Taki pierwszy, którego pamiętasz.
Teraz tak, tak powiedziałeś, wiesz, to w głowie mi się... Yy...
Pierwsze skojarzenie.
Pierwsze skojarzenie Bob Paris, nie? Ale sam nie wiem dlaczego, bo, bo wydaje mi się, jakbym więcej pomyślał, to znalazłbym yy, lepsze sylwetki. Ale nie, wiesz co, jeśli chodzi o... Nie mam jakiegoś tam idola sylwetkowego, dla mnie ta otoczka też jest ważna. Na przykład yy, uwielbiam Jaya Cutlera.
Mhm.
Ale jego, ale jego sylwetka na przykład mi się nie podoba.
Mimo że kulturystyka ekstremalna.
Bo wiadomo, ogromny, tak, dużo mięśni, docięty, sylwetka ładna, wiadomo, czterokrotny mistrz Olimpia, ale według mnie, no, proporcji nie ma jakichś bardzo dobrych. Tak, ale jak przeglądam z nim wszystkie wywiady, widzę, jak się wypowiada, no to ma niesamowite podejście do życia. I za to właśnie, za tego lubię.
Te, też trochę Piotrka właśnie może porównują z Jayem Cutlerem. Miał tutaj okazję z nim rozmawiać w którym wywiadzie.
Może dlatego, bo się z nim widział.
Jay go bardzo propsował.
Tak, tak, tak. Już kilka razy się widzieli, z tego co wiem.
Dobra, dziękuję bardzo za rozmowę. Życzę powodzenia w przyszłym sezonie, spełnienia wszystkich marzeń. Subskrybujcie nasz kanał FitSet T V, śledźcie Tomka na Facebooku. Trzymajcie się, cześć.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.